Ależ emocje przyspiesza Otylia Jędrzejczak. Chcielibyśmy dodać siłę energii Justynie. Pierwszy i mamy nadzieję nie jedyny Mazurek Dąbrowskiego tutaj w Pekinie. Będzie walczył do końca o jakiś rekord.
Nikt nie dziwi się, że sportowiec, wielki mistrz musi trenować nie tylko raz, ale często i dwa razy dziennie, prawda? I że musi wykonywać mnóstwo powtórzeń jakiegoś ćwiczenia, które jest podstawowe dla jego specjalności. No nie wiem, mamy znakomitych młociarzy i też oni muszą w roku setek, a może i tysięcy rzutów wykonać, żeby potem na zawodach wykonać ten jeden rzut rekordowy, ten jeden rzut zwycięski. Z jakichś powodów tajemniczych wyobrażają sobie ludzie, że religia nie potrzebuje takiej intensywności, prawda? A tymczasem, no, jeżeli chcemy się doskonalić wewnętrznie, jeżeli religia jest czymś najważniejszym, bo wiedzie nas do Pana Boga, który jest dla nas i źródłem, i celem, prawda? <laughs> No to musimy to powtarzać i powtarzać. Musimy tym napełniać się i napełniać. Jesteśmy chrześcijanami, czyli wyznawcami religii, takiej religii wyjątkowej, w której można do Boga mówić Ojcze. I to w dodatku nauczył nas tej modlitwy, która zaczyna się od słów Ojcze, Syn Boży, tak? To jest bez precedensu, bo w innych religiach jednak ten Bóg jest o wiele bardziej obcy, jest gdzieś daleki, jest gdzieś niedostępny. A tu mamy relację dziecko i ojciec. Relację, która zresztą w dzisiejszym świecie bywa zagrożona. Bo proszę zobaczyć, że bez dobrego wzorca rodzinnego człowiek nie może zrozumieć, na czym to ojcostwo i synostwo polega. Jeżeli zdestruujemy rodzinę, jeżeli zdestruujemy kulturowo relacje wewnątrzrodzinne między dzieckiem a rodzicami, między rodzicami również, to jak my będziemy mogli sobie wyobrazić świętą rodzinę, macierzyństwo Matki Boskiej albo synostwo Pana Jezusa? Być może takie Światowe Dni Młodzieży są właśnie okazją też do spotkania się młodych ludzi i tych, którzy mieli dobre wzorce, i tych, którzy nie mieli dobrych wzorców, a jednak idą drogą ku Panu Bogu, żeby się z sobą spotkali, wymienili się tymi doświadczeniami, jakoś się nawzajem wzmocnili.
Prowadzi, jest liderem. No i teraz ile? Na pewno powyżej 67 metrów. Popatrzmy na to wszystko jeszcze raz, już trochę spokojniej.
Kochani, zapraszam na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa. Do Polski, miejsca na świecie szczególnego. Do Krakowa, w tej Polsce miejsca wyjątkowego. Na miejsce, na które przybywał papież Polak Jan Paweł II, który zapoczątkował Światowe Dni Młodzieży. Teraz przybędzie jeden z jego następców, następca Chrystusa, papież Franciszek. Mamy szansę spotkać się z nim, mamy szansę spotkać się ze sobą. Przybywajcie.